Cześć, dzisiaj omówię dwa, moim zdaniem, najlepsze ćwiczenia sylwetkowe, jeżeli chodzi o pracę nad mięśniami brzucha i mam na myśli unoszenie nóg w zwisie oraz skłony tułowia z linką wyciągu górnego, czyli popularne allahy. Dlaczego akurat te dwa ćwiczenia spośród dziesiątek innych ćwiczeń na brzuch? Z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że te dwa ćwiczenia w połączeniu ze sobą wykorzystują dwie takie najważniejsze funkcje, jeżeli chodzi o mięśnie brzucha, czyli uginanie tułowia oraz unoszenie miednicy. Drugi powód jest taki, że w tych ćwiczeniach najłatwiej będzie progresować obciążenie, dlatego że w tych ćwiczeniach możemy używać obciążenia zewnętrznego. Co prawda w przypadku unoszenia nóg w zwisie z tym dodatkowym obciążeniem jest trochę ciężej, ale z drugiej strony jest to na tyle ciężkie ćwiczenie, że jeżeli jesteś osobą początkującą, to na pewno minie dobrych kilka tygodni, jak nie miesięcy, zanim zaczniesz tak naprawdę potrzebować tego zewnętrznego obciążenia. Być może słyszałeś o tym, że wszystkie skłony to jest praca nad górną częścią brzucha, a wszystkie unoszenia nóg do góry to jest praca nad dolną częścią brzucha. I faktycznie są drobne różnice w zaangażowaniu poszczególnych części brzucha w tych ćwiczeniach, ale jest to niecałe 20%, więc ja tutaj skupiałbym się na funkcjonalności tych ćwiczeń, a nie na ich wpływie na hipertrofię górnej bądź dolnej części brzucha. Jeżeli chodzi o trening brzucha, to będzie tutaj jedno znaczące odstępstwo od wszystkich innych ćwiczeń. W tych ćwiczeniach bardzo często będziesz świadomie wypłaszczał swoją lordozę, a więc uciekał od tego najbardziej naturalnego ustawienia kręgosłupa. I akurat w tych ćwiczeniach jest to jak najbardziej wskazane i wynika to z tego, że aby zaangażować odpowiednio w pracę mięśnie brzucha, musisz zbliżać ich przyczepy do siebie. To będzie automatycznie powodowało wypłaszczanie lordozy. Skłony tułowia w klęku z linką wyciągu górnego, czyli popularne allahy. W pozycji początkowej powinieneś klęknąć blisko wyciągu i moim zdaniem ustawienie twarzą do wyciągu jest dużo bezpieczniejsze, bo łatwiej utrzymać jest pozycję początkową tego ćwiczenia. Dobór chwytu jest sprawą tak naprawdę indywidualną, bo chodzi tutaj o to, żeby ten chwyt był jak najbardziej wygodny dla Ciebie. Ja osobiście używam warkoczy, ale dziewczyny często skarżą się na ból palców przy tym chwycie, więc możesz użyć sobie na przykład V-gripu, jeżeli w ten sposób będzie Ci wygodniej. Bez względu na to, jaki chwyt wybierzesz, zaczynasz z pozycji wyprostowanej, ale nie rozluźnionej. Chodzi o to, żebyś nie pogłębiał w tej pozycji początkowej lordozy. Więc ustawiasz odcinek lędźwiowy w naturalnej krzywiźnie poprzez odpowiednie ustawienie miednicy, a wiesz, że miednicę ustawiasz poprzez wstępne spięcie mięśni brzucha oraz mięśni pośladkowych. Sam ruch to jest skłon tułowia, czyli podobnie jak w przypadku klasycznych brzuszków. I wyobrażaj sobie tutaj, że chcesz się zwinąć w jak najmniejszą kulkę. Faza ekscentryczna ruchu polega na powrocie do pozycji startowej.
Najczęstsze błędy w tym ćwiczeniu to uruchamianie ruchu od rąk bądź pleców i ten błąd spowodowany jest najczęściej zbyt dużym obciążeniem. Kolejna rzecz to rozpoczynanie ruchu od bioder i w tym przypadku też zazwyczaj jest to właśnie spowodowane tym, że masz zbyt duże obciążenie do tego ćwiczenia. Jeżeli biodra poruszą Ci się w trakcie ruchu minimalnie, to nie będzie to jakiś błąd. Ważne, żebyś nie rozpoczynał tego ruchu od rozpędzenia, obciążenia z bioder. Zbyt późne wypłaszczanie lordozy, a więc ruch bardziej do przodu niż w dół. Wszelkiego typu inne szarpanie i rozluźnianie w pozycji początkowej. Unoszenie nóg bądź kolan w zwisie bądź też w podporze. Jeżeli chcesz to ćwiczenie wykonywać w pozycji zwisu, to odsyłam do filmu z podciąganiem, dlatego że pozycja początkowa to będzie zwis aktywny. Jeżeli robisz to ćwiczenie na krzesełku, to ostabilizuj swoje łopatki w retrakcji i depresji, żebyś nie wyrywał barków pod obciążeniem masy własnego ciała. Nogi wyprostowane i pilnuj, żeby ani w przypadku zwisu, ani w przypadku krzesełka nie pogłębiać lordozy. Wykonanie polega na uniesieniu kolan lub wyprostowanych nóg do góry i w zależności od tego, jak dużo masz siły, powinieneś podnosić nogi bądź kolana jak najwyżej możesz. I teraz tak naprawdę najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o unoszenie nóg bądź kolan w zwisie bądź w podporze. To ćwiczenie nie polega de facto na unoszeniu kolan bądź nóg, tylko na unoszeniu miednicy. W tym ćwiczeniu masz wykonać tyłopochylenie miednicy, czyli masz wykonać dokładnie ten sam ruch, którym jest ruch butt-winku. Samo podniesienie nóg do góry bez poruszenia miednicy jest ćwiczeniem tak naprawdę na uda, a nie na brzuch. Każdy oczywiście będzie czuł brzuch bez względu na to, czy wykona to ćwiczenie dobrze, czy nie, dlatego że brzuch pracuje w tym ćwiczeniu jako stabilizator, więc nawet w przypadku złego wykonania on przez całe powtórzenie jest mocno napięty. Dodatkowo, unosząc w byle jaki sposób nogi, najprawdopodobniej i tak minimalnie gdzieś tam poruszysz miednicą, co w jakimś stopniu zaangażuje ten brzuch. Natomiast jeżeli chcesz, żeby faktycznie to ćwiczenie było takim narzędziem do pracy nad brzuchem, takim naprawdę skalpelem, to powinieneś próbować unieść miednicę. A więc ruch powinien wyglądać w ten sposób, że lordozę wciskasz w oparcie, a miednicę odrywasz od oparcia. Oczywiście w przypadku zwisu nie będzie tego odniesienia do oparcia, ale zasada jest dokładnie ta sama, a więc lordoza ma się wypłaszczyć, a miednica ma się zawinąć. Jeżeli chodzi o błędy, to podstawowy błąd właśnie przed chwilą omówiłem, a więc jest to sytuacja tego typu, że unosisz kolana bądź nogi w naturalnym ustawieniu pleców, bądź też w pogłębionej lordozie, a więc nie uruchamiasz zupełnie miednicy, przez co nie uruchamiasz aktywnie mięśni brzucha. Drugi błąd to bujanie nogami, branie zamachów, szybkie powroty do pozycji wyjściowej i ten błąd jest spowodowany jedną rzeczą, brakiem możliwości wykonania prawidłowego powtórzenia Przez to, że nie dysponujesz jeszcze odpowiednią siłą. Pogłębianie lordozy w początkowej fazie ruchu i często ten błąd wynika z tego poprzedniego, a więc z bujania nóg, czyli z brania zamachu do wykonania powtórzenia. Jeżeli chodzi o wykonywanie tego ćwiczenia w zwisie, to dodatkowym problemem, szczególnie na początku, będzie ustabilizowanie tej pozycji, aby uniknąć bujania się całego ciała. I taki pierwszy tip, zanim tak naprawdę zaczniesz odpowiednio kontrolować swój środek ciężkości, jest taki, żebyś wykonywał to ćwiczenie względnie powoli. Oczywiście, czym wolniej będziesz wykonywał, tym będzie to cięższe, ale z drugiej strony wolniejsze wykonywanie tego ćwiczenia będzie Ci zapewniało większą kontrolę ruchu, przez co być może łatwiej będzie Ci ustabilizować tę pozycję.